Hej, witam was bardzo serdecznie z, yy, nie wiem jak to powiedzieć, y, serii, która będzie normalnie w poniedziałek, jak mi się uda, ale zrobiłem to dzisiaj zamiast Borderlandsa, ponieważ, no nieważne, to jest moja osobista sprawa. Um, no i tak w ogóle y, przedtem y, zapomniałem włączyć, że z Frapsa nagrywa od mikra i się po prostu by wszystko zjebało i musiałem usunąć i tak. No, no to w, w tej serii będzie takie coś, że budujemy sobie na trybie kreatywnym. No i tutaj już rozpocząłem budowę domku. Takiego prostego. No i dzisiaj to dokończy, to znaczy pfu, w tym pierwszym odcinku to dokończymy. Nagrałem Minecrafta, no już mówiłem dlaczego, ale ponieważ nagle mnie naszło ochota na budowanie, nie wiem czemu. I w, w poniedziałek już będzie wszystko ładnie z tym domkiem, ukończone pięknie wszystko. E, no i to będzie, jak to powiedzieć, e, pff, e, no wszystko tam ładnie i w, w drugim odcinku e, napiszcie, co mam wybudować. I to nie aż tak trudne, dopóki mi nie napiszę dzisiaj albo jutro, jutro napiszę, bo jutro będę miał więcej czasu. Napiszę do YouTube, żeby mi znieśli limit, bo mam limit piętnaście minut. Wte, to wtedy zwiększę sobie i będą półgodzinne nawet odcinki, jak będziecie chcieli. No. I to wszystko w trybie informacyjnym, reszta było w, mniej więcej w audiologu, tam, no. Mm. No jak mówiłem już tam, ale dobra, będę wszystko powtarzał i nie będę wam mówił, że tak jak mówiłem tam, um, o to słowo, że tak jak mówiłem tam, y, że to będzie nieraz przynudne, ponieważ to jest po prostu budowanie i nieraz trzeba się mocno skupić, a to są tylko dziesięciominutowe około odcinki. No. Y, jeszcze, y, jeśli chcielibyście, y, to mi napiszcie po prostu w komentarzu, w komentarzach. I jak będę widział, że chcecie takie coś, to zrobię serwer na, yy, że będzie każdy miał kreatywny i będzie mógł budować. I będzie w, oczywiście whitelista, będę musiał sprawdzić, yy, no znaczy, Moi widzowie, którzy będę sprawdzę sobie wasz, czy wy mnie subskrybujecie, to będą mieli od razu na whitelist, a ci, co mnie nie subskrybują, a i tak byście chcieli zagrać, po prostu musicie po pierwsze mi napisać na priwa, po drugie udowodnić, że nawet ładnie budujecie i po prostu się jakoś to zgadamy. I no nie wiem, jakby to powiedzieć. Jeśli ktoś będzie chciał, to go przedstawię w tym, na w tamtym serwerze wtedy, ale wy musicie, to już od was wszystko zależy. No. Wygadałem się trochę, to teraz budujemy do końca. Jak to na razie wygląda? Kurczę, tak se. Ale dobrze, wszystko tam dobrze będzie później. Ech, piętnasta pięćdziesiąt dwa od powiedzmy, jak tutaj będę miałem zainstalowane wszystko w Borderlandsie, to miałem około godziny dziewiątej trzydzieści. Zobaczcie, małą przerwę i cały czas do teraz grałem, no jeszcze nie teraz, jeszcze, się, jeszcze oglądałem tam przez pół godziny czy godzinę na YouTubie, na YouTubie i wtedy ten, no i tak wszystko ten, yy, jeśli chcecie, żebym tak dużo nie gadał, albo żebym jeszcze mi, albo żebym więcej gadał, albo mniej, to też mi napiszcie oczywiście. Yy, jak coś, to ja takiego stojącego mikra nie mam, tylko w słuchawkach, bo po prostu mi się bardziej opłacało, bo nie lubię, jak oglądam coś albo z, z kimś gadam, a wszyscy dookoła w moim domu to słyszą, a w laptopie mam takie głośne, nawet głośne głośniki, że to słychać. A teraz kupiłem dwa razy głośniejsze słuchawki, <laughs> więc jak mam na pełny głos, to mnie uszy bolą. Yy, no, jeszcze coś tam chyba zostało w czwartek chyba, to też musicie chcieć, to jeszcze zobaczę, z czego tam będzie seria. Wszystko piszę na moim kanale, jeśli chcielibyście wiedzieć. Tak, nie wiem, widzę, że moi widzowie niezbyt są aktywni, może czterech czy pięciu. Jak widzę, co pod każdym filmem, co puszczam, to co ten, to są. No ale tak co ten. No, jeszcze pół czasu. E, czekajcie. E, aha, i mój skin Slendera odnosi się do serii, w której jest w niedzielę, o którą chodzi, możecie wiedzieć. E, chodzi o e, horrorki z Nikodemem. Czy o horrorki od Nikodema, nie pamiętam, jak to było. Wow, wow, wow. Ale klatkowanie. Nie wiem, czy wy mieliście tam, ale to jeszcze będzie. No. Mm.
I nie hejtujcie mnie, że mam tak mało lat, trzynaście, chociaż to nie jest tak na moje oko mało. Mało to jest dziewięć, tak. Widziałem takie dzieci, co nagrywają. Albo grałem w Counter Strike z kuzynem. Mm. I ten, e, jak się nazywa, miałem admina na serwerze, który nie istnieje, bo, se, ser, e, bo admin był jakiś jebnięty i spieprzył cały serwer. E, no i ten sam się pyta nam takie dziecko, czy mogę gadać, bo mam już skończone dziewięć lat. Ja pierdzielę, to dopiero była porażka. Od razu ten, od razu bana mu dałem. No, moje mi się pysie. To, yy, czekajcie. Jeszcze na tej serii będę yy, czytał wam po prostu wiadomości, takie ciekawostki. No i mam nadzieję, że to będzie właśnie takie ciekawe. Wow. Yy, nagrywam w trzydziestu F P S-ach, ponieważ mam tak ustawione, jeśli ktoś chciałby wiedzieć, no. Mm. Szkoda, że nie umiem robić timelapsów. Wtedy to by było bardziej ciekawe. O, o, o. Mm. Jeśli też byście chcieli, to mogę nagrać odcinek po angielsku, ale to bardzo taki krótki, bo nie chciałbym się gadać zbytnio długo. O lol, to się dziw-, dziwnie robi. Może tak muszę być? O, dobrze. To będzie ten klocek. Nie! No, nope, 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 no, no, nope. E, może z was niektórzy mają klucz do bety e, gry Smite, to bardzo bym o to prosił. Wtedy oczywiście będzie jakiś tam specjal z okazji tego, mogę z, z tobą nagrać, czy zrobić co chcesz wtedy i tak dalej. No. Jeśli mi to dasz. E, a jeśli, aha właśnie, tam co był konkurs na dziesięć widzów, e, to nie wiem po pierwsze czemu go zrobiłem, ponieważ to było takie trochę idiotyczne z mojej strony. Po drugie, e, kurde, źle coś robię. E, to, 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 to. Dobra, nie powiem, co mi to przypomina. Dobra, nie robimy tego, po prostu zrobimy taki prosty daszek. Yy, yy, Pewnie będziecie mówić youtuberów, ale co mnie to po pierwsze obchodzi, że ten, yy, po drugie, no może trochę, ponieważ mi się podobają, a po trzecie, no musiałem chociaż skądś mieć jakąś inspirację trochę. Yy, kurde nie, Lola włączyłem przez przypadek, sorry. Dobrze, yy, to ja na chwilę coś sprawdzę, no. Yy, o, dobra, no to ten, będę wam czytał wiadomości z W P N, to tak. Seksualny skandal z perfekcyjną panią domu powoduje raka, cichy zabójca na polskich stołach. Czy jesteś tego świadom? Zmarł tydzień temu. Obronny jego zamek. Obronił jego zamek. Pokonał go rak, jego znajomi z internetu bronią jego zamku na znak szacunku. A to w jakiej grze? Nie wiem. W jaki sposób sprawdź, co to, co to mówi o tobie. Pozycje, w jakie układamy o ciało w nocy, zdradzają, jak jest, jacy jesteśmy naprawdę. Reprezentanci zamówili prostytutki. To pomoże Polakom. Oto zdjęcia. Dobra, nie będę na to wchodził. Koniszewska odchodzi z M J. Miłość. E, e, lekarze nie umieli tego wyjaśnić. A to o jakichś dzieciach. Poszedł do pracy i zobaczył to. Co to jest? Lol, coś mi się... A, dobra, od Lola mi się włącza, super. Masz męża, lepiej to zob- zobacz. Dobrze, no to to była dawka informacji. Sprawdzę, jak tam z czasem. Dobrze, no to em, musimy się pożegnać. Em, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie.